M72, 57 rok, zarejestrowane na chodzie. Chyba będzie drogo kosztowało, ale będzie do sprzedania, tylko się jeszcze właściciel się zastanawia. Wieśku, ale tak orientacyjnie to kilkanaście tysięcy, nie?
Ile?
Pewnie z 15.
Nie, ja dałem za to 12.
No to tak myślę, około 15 będzie kosztowało, jak skarbujesz.
Kupiłem to od znajomego, spisałem umowę, rozumiesz, nie? No i muszę, wiesz, coś z tym zrobić do cholery jasnej.
No ale to jest w oryginale, to ma wartość. Tylko to pewnie przywiezione ze Związku Radzieckiego.
Tak, w 19 roku zarejestrowany, 2019.
Bo u nas to by się nie zachowało aż takie ładne. Widać, że i opony radzieckie, wszystko radzieckie. I to słyszałem, że to jak wiesz, niektórzy jak odrestaurowują, to później już nie chce jeździć. To ma jeździć tak, jak było.
Tak, tak. Tak. To jest, ja ci
Musi mieć luzy odpowiednie.
jak skończysz nagrywać, ja się coś pytam.
No. Dobra.